Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Jak widzicie, u nas choinka jeszcze stoi, ponieważ dzisiaj będzie ksiądz albo jutro. Nie jestem pewna. Dawid i nasza sąsiadka słyszeli właśnie, że w czwartek na tych ogłoszeniach, bo jak wiecie, ja wtedy z kościoła musiałam wyjść, bo się źle poczułam. Więc no, dzisiaj wyczekujemy, a czy będzie dzisiaj, czy jutro, to się okaże. No i później będziemy pewnie choinkę już rozbierać. Jeszcze chwilkę, tak mi się wydaje, może w weekend, a mamy już czwartek, więc no zobaczymy. Do 2 lutego choinki jakby chyba mogą stać, chyba coś takiego. Więc tak, my wyczekujemy tutaj księdza. Chłopcy są na przedstawieniu razem z babcią, z moją mamą, bo dzisiaj jest dzień babci i dziadka, więc moja mama poszła na przedstawienie i ma ich od razu podrzucić, bo mogłam ich zwolnić i tak dzisiaj lekcji jakby nie było, więc wracają zaraz do domu. Wydaje mi się, że za jakieś 10-15 minut powinni już być. No i tak. Tak to wygląda u nas. Piękna pogoda, pięknie świeci słońce. Powiem Wam, że od razu chce się bardziej żyć, jeżeli to słońce wyjdzie. Mimo tego, że jest bardzo zimno, bo chyba -8 pokazywało, coś takiego, to mimo wszystko ja czuję jakoś w głowie wiosnę, przez to piękne słońce. Więc tak, dzisiaj zjadłam trochę owsianki, ale nie wiem, muszę pokombinować. Dajcie znać, jakie wy owsianki najbardziej lubicie. Proszę bardzo, mało jej sobie zrobiłam i zjadłam może z 4 łyżki. Na razie jestem najedzona. Kawę mam swoją pierwszą, bo tak jak mówię, na razie jedną staram się pić dziennie i jest ona z tym mlekiem Alpro Barista waniliowym i naprawdę jest dobre. Bałam się, że mi nie będzie smakowało. Ma pyszny, lekko waniliowy smak, więc polecam, naprawdę spoko. I owsiankę też robiłam na waniliowym. Dodałam też trochę tego ekstraktu waniliowego i muszę jakieś owoce chyba dodawać, albo nie wiem co, bo no ciężko mi wchodzi, ciężko, nie wiem, nie umiem się przekonać, ale to jest lekki posiłek, taki jak ja powinnam jeść, więc no wiecie, no i muszę jeszcze sobie zaraz zrobić siemię lniane i robię w garnku, to zalewane za długo stoi, za długo robi się kisiel, a w garnku dosłownie 5 minut i jest kisiel, trzeba go ostudzić, no i później można trochę wypić rano i później trochę wieczorem, no i tak będę właśnie robić. Jedziemy do sklepu, ale zobaczcie, co się dzieje. Zamarznięta cała szyba, więc ja zapinam sobie pasy i będziemy ruszać. Jedziemy do naszego sklepu i przy okazji zobaczymy, czy może ksiądz gdzieś tutaj już nie przechodzi, czy później. Najgorzej u nas w blokach to było konkretnie, jeszcze mieszkaliśmy na parterze, to wiecie.
Patrzcie, co Dawid robi. To wiadomo było, że do nas pierwszy, na przykład o 18, to było 18, 18:10 maksymalnie na przykład i tyle. A tutaj no nie wiadomo, ile to wszystko pozajmuje. Ja i mój synek Ignaś jedziemy razem sobie do Sinsay Pepco. Rossmann, tak?
Mhm.
Stasiu nie jedzie.
Może jeszcze gdzieś?
Nie jedzie, czy się zaczął ubierać, bo nie wiem. Bo coś tak słyszałam, jakby krzyknął.
Nie.
Weź sprawdź, a ja odpalę auto.
No poczekaj.
Uff, ja teraz rzadko jeżdżę autem sama, więc zawsze mnie to po prostu stresuje. A ja stresować się nie mogę, bo to źle wpływa na mnie. <laughs> Na moje samopoczucie. Lekki stres i jest po mnie. Nie jedzie? No to chodź. Więc zapinam pasy, ustawiam sobie tutaj pode mnie, czyli blisko, no nie aż tak blisko. I wiecie, i wyżej. A, czekajcie, muszę... O nie, chyba jednak... Czekajcie. Dobra.
Odpalę ją.
Kochani.
Nie chcę odpalić.
Chcę. Czemu nie chcę? Ej, ja w tych butach mi jest niewygodnie. Wyszliśmy z Pepco i z Rossmanna i wziąłem jakiś taki nowy zapach do auta, orchidea. Był z dwóch dych przeceniony na 12 coś. Więc zobaczymy, takie małe opakowanie. Czekajcie, jak to... Aha, dobra, to musi być w tamtych. Pachnie ładnie, przyjemnie. Dobra, musimy włożyć tak. Tutaj to do tego. Ojej, żeby to wlazło. Jest, mamy. I tutaj wkładamy sobie w nawiew. Włączamy. Na taką dwójeczkę. I ruszamy. Czekajcie, pokażę wam. O. Nie, czekaj. O, proszę, trochę ukurzone tu, ale to nic. Lecimy! Mamy już piątek. Dzieci w szkole. Dawid właśnie wybrał się do pracy. Nie wiem o której wróci. W ogóle jest minus 7, jest tak zimno, a odczuwalna minus 13 było pokazane. No ale zaraz ma już być 0, 3, ale opady się zaczynają. No, sami wiecie, sami pewnie sobie sprawdzacie. I co, ja jak nie ma nikogo w domu, no to poświęcę ten czas na, wiadomo, ogarnianie. Właśnie pozmywałam, miałam tyle do zmywania. Ja nie wiem skąd te kubki, oni chyba biorą za każdym razem nowy kubek, jak chcą się czegoś napić, nie mam zielonego pojęcia, ale było ich w bród. No dobra, były też dwa moje od kawek, bo dzisiaj wypiłam, no i wczoraj wypiłam i nie pozmywałam, po prostu go tutaj nawet stał. Co miałam wam powiedzieć? Powiem wam, że ten zapach, co wam pokazywałam, ujęcie wcześniej, ja go nie czuję w ogóle w aucie, szczerze mówiąc. Jakbym miała wydać dwie dychy, to bym go nie kupiła. Nie wiem, zobaczymy jeszcze za, wiecie, za dzień, dwa, no ale całą noc, nie wiem, moim zdaniem nie pachnie. Dobrze, że kupiłam go na promce za 12, a to i tak dużo. Chyba lepiej kupić sobie tą, wiecie, choineczkę. Tak uważam. O nie!
Ej, mi się tutaj rozdarło. W ogóle muszę kupić nici. Zszyję sobie tutaj ten kawałeczek i to legowisko. Cały czas zapominam. Nie mam nici w domu, czajcie? A właśnie tam legowisko się rozdarło i teraz widzę, że ta podusia tutaj troszeczkę, więc trzeba zszyć, dopóki tam dalej to nie pójdzie. No, więc muszę zapisać sobie gdzieś, że nici i igły trzeba kupić. Dobra, zaczynamy. Coś tam porobimy. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tego sweterka. Wczoraj go miałam na kolędzie i dzisiaj go też sobie założyłam. Jest super wykonany. On nie będzie się pęczkował. Na pewno. Do tego szarego z kapturem nie wiem, bo on jest taki, że ma trochę wełny, jest taki bardziej, wiecie, włoskowaty, więc muszę zobaczyć, ale ten wydaje mi się, że nie, on jest taki, wiecie, taki zwarty. Chyba że mi tutaj rubinka zahaczy, bo widzicie, są takie pętelki jakby porobione, ale jest naprawdę... Oczywiście brak miejsca, było nieprzygotowana byłam do vloga. Teraz mam 17 minut, więc już uda mi się prawdopodobnie nagrać wszystko na tym miejscu, ale później znów będę musiała usuwać, żeby zapisać. Och, trzy światy. Widzę, że sporo z Was w nowym roku przechodzi na różne diety, więc ja trzymam za Was mocno kciuki. Za siebie też, tylko u mnie to jest inaczej. To nie jest taka dieta, dieta, tylko ja mam loterię. Wiecie, raz mi jedna rzecz zaszkodzi, drugi raz nie. Ja bardziej patrzę pod mój brzuch. To nie jest tak, że dieta, że chcę coś tam schudnąć, czy coś, czy chcę się po prostu lepiej odżywiać niż w tamtym roku. To chodzi o moje zdrowie bardziej, żebym mogła spokojnie wyjść z domu, żebym czuła się, wiecie, bezpiecznie i to jest połączone głowa, brzuch, głowa, jelita, bardziej tak. Więc no to jest nad tym bardzo dużo roboty. Ja podejrzewam u siebie, powiem Wam, bo nie byłam u lekarza, nie mam stwierdzone, moja babcia miała też IBS i mi się wydaje, że ja również mam właśnie tą nadwrażliwość. No i tak, no i kombinuję, dlatego zmieniłam sobie mleko i wiecie, takie lżejsze te posiłki, no zobaczymy. Raz mam tak, że mogę zjeść mega tłusto i mi nie zaszkodzi, a raz zjem i mi zaszkodzi, więc ja nie wiem, no nad tym jest sporo pracy, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Już kiedyś chciałam wejść na tą dietę, a później przerwałam i znów normalnie jadłam, ale no powiem Wam, że dla mnie to jest po prostu męczarnia, męczarnia. Ale może już nie będę się rozwodzić, jak kiedyś będę wiedziała więcej na ten temat, to Wam powiem. Ale kolorowo nie jest, kolorowo nie jest, ja przez to tracę naprawdę sporo w swoim życiu, często boję się gdzieś jechać, wyjść, bo mam takie lęki, no jest źle, nie korzystam po prostu z życia na tyle, ile bym korzystała kiedyś, dużo się zmieniło od kilku lat i ciężko się z tym po prostu żyje, dlatego stwierdziłam, że dobra, próbuję, kupiłam sobie też tam takie jakieś probiotyki, inne rzeczy. No zobaczymy, zobaczymy, chociaż żeby sobie troszeczkę polepszyć ten mój stan, bo Męczę się strasznie, szczerze mówiąc. No dobra, więcej o tym nie mówię, chciałam tylko tak napomknąć, bo może to było różnie odebrane, że nie chcę jeść takich fast foodów czy coś. To nie pod tym względem, tylko właśnie pod względem tej choroby, że tak to nazwę, chociaż nie jest ona jeszcze stwierdzona, ale wszystkie objawy na to po prostu wskazują. Chciałam rozebrać choinkę, ale Dawid mówi, czekamy do 2 lutego, już czekamy, więc chyba jej nie rozbiorę. Chociaż to i tak ode mnie najbardziej zależy, bo ja ją będę rozbierała sama. Nie wiem, czy nie kupić jeszcze jednego kartonu takiego, widziałam, że teraz są na promocji w Action takie podłużne, plastikowe, w spoko cenie i nie wiem, czy właśnie tam bym po prostu tych wszystkich ozdób choinkowych, typowo choinkowych bombek nie włożyła. No zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Nie wiem, czy dzisiaj będziemy jechać, czy jutro na zakupy, nie wiem, o której Dawid wróci. Ale może tak bym zrobiła. Mam 3 pudła, ale one już są praktycznie zapełnione i wkurza mnie, bo te papierowe się tutaj rozwalają. Już widzę, że te przykrywki się tam powychodziły z tych dziurek, wiecie, o co mi chodzi, porozkładały, więc no, myślę, że plastikowe by było trwalsze po prostu to pudełko. Rubinecka, tutaj, Rubineczko, leży sobie. No i tak, byliśmy wczoraj w tym Pepco, w tym Sinsayu, kupiłam skarpetki chłopcom, takie zwykłe, szare. Teraz widzę, że zrobili z takimi tutaj kreseczkami, chyba ich tutaj nie będzie widać. Kupiłam ten odświeżacz, kupiłam coś dla kotków. Co jeszcze kupiłam? Kupiłam ręczniczki. Takie po prostu, żeby były w łazience w ubikacji. Czekajcie, ja Wam je pokażę. Hop. Za 3 złote. Czajcie? Za 3 złote i one są po dwa pakowane, więc spoko. Patrzcie, jaki ładny kolorek. Taki szałwiowy. I mamy takich rozmiarów ręczniczki. One są 2, 3 złote. Proszę bardzo, tutaj jest cena. Wyostrzyło. 3 złote, wcześniej 6, no czyli minus 50, ale naprawdę spoko, bo tutaj do łazienki się przyda przy umywalce, jak się myje ręce. No i takie różowe też są dwa i też 3 złote, więc fajnie, wzięłam sobie dwa takie zestawy i będą takie już wiosenne kolorki fajne. I jeszcze Ignaś sobie wziął taki fajny notesik, zaraz Wam pokażę do zapisywania. Ale najpierw odłożę to na miejsce. To trzeba w ogóle wyprać, ja tak schowałam, ale... Czekajcie, czekajcie. A tutaj. Dobra. Mamy i notes, który prezentuje się tak. Zobaczcie, jaka słodka kapibara. No i tutaj na środku, jak się naciśnie, to ona otwiera tak łapki i tu ma na magnesik zdejmowane okularki, <laughs> więc fajnie. No i taki on jest po prostu tutaj w linie, więc żeby sobie coś tam zapisywał. Fajny, 17 zł. Muszę ten róż zanieść, raz go używałam, od mamy właśnie dostałam z Eveline. Tutaj mamy kolorek, jest to jakiś kolorek?
Hello. 04. Bardzo fajny ten kolor. Ja właśnie takie lubię, takie wiecie, zgaszone kolory. Więc muszę zanieść sobie go do góry, żeby go używać na co dzień. Raz go nałożyłam tylko tutaj na dole, wyjęłam z kieszeni i wiecie, tak sobie wklepałam i naprawdę fajnie, fajnie to wszystko wyglądało. Dobra, biorę się za ogarnianie. Chociaż tutaj jest w porządku w salonie, w kuchni też w miarę, ale muszę zrobić repetę lodówy przed zakupami. Co tam trzeba, wiecie, czego się trzeba pozbyć. No, przegląd po prostu lodówki. Tutaj powinniście mieć w miarę spoko ujęcie. Oh my god. Uff. Kupiłam ostatnio takie chłopcom. Został jeden. Chciałabym zjeść. Ciekawe. Dobra, to do tektury, bo jak jedno zostało, to po co trzymać całe, ale dzisiaj im dawałam też, jako taką przekąskę dodatkową. Dobra, nie będę Was tutaj zanudzała. Wszystko wyjmuję, wyrzucam i biorę się do roboty. Nie chce mi się, ale trzeba. Lodówka ogarnięta, teraz będę rozmrażała w wodzie na razie mięso, bo mam jeszcze trochę czasu, zobaczymy ile się uda. Dzisiaj pierś z kurczaka, ale tu mam akurat taki z tym korpusem, wiecie, że muszę ją po prostu sobie zdjąć skórę i tam wyciąć tą kość, ten korpus. No, więc się rozmraża. Fajnie, lodówka ogarnięta. Zajęło to chwilę tak naprawdę. Nie miałam jakoś dużo tam wiecie, do przebrania i się okazało, że mamy trochę jedzenia, więc nie będziemy kupować dużo, bo i są jakieś tam, no jest trochę rzeczy, bo ostatnio też kupiliśmy takie, wiecie, pojedyncze i się po prostu nazbierało, więc pewnie dzisiaj tylko kilka rzeczy się dokupi i będzie finito. Jakieś rzeczy do szkoły, muszę przemyśleć, co tam im robić. Trochę się nie odzywałam, bo przyjechała do mnie mama sobie pogadać. Miałam troszeczkę taki gorszy dzień, ale jest w porządku już. Gumki moje ulubione super trzymają, polecam, 4,50. Takie spineczki, bo nawet jak miała rozpuszczone, to sobie zepnę tu i nie będą mi tak leciały. Więc takie też za 4 coś. Brązowe wzięłam, bo bardziej się zleją z włosami. Zobaczcie, jakie są super kule do kąpieli. Mama wzięła takiego kameleona dla chłopaków. A ja wzięłam taką papugę, więc mają dwie kule, proszę bardzo, taką i taką. No są przepiękne, jeszcze był leniwiec, coś tam było naprawdę niecałe 5 zł. I kupiłam sobie nową cukierniczkę, taką małą. Tamtej nie wyrzucam, ale chcę sobie zmienić. Tylko ona nie ma tutaj żadnego dzióbka, trzeba po prostu tak podnosić. Nie wiem, czy będzie wygodna. Za 9 zł i już ma łyżeczkę też, jaką szklaną, więc fajnie. Zaraz sobie to wymyję i przesypię do niej cukier. I tyle. Takie małe zakupy, 20 coś złotych zapłaciłam. No. Ale no to po prostu i tak się pięknie mienią one, super są. O! Pachną też ładnie. No i co? W laszu 5, nie no, z 3 dyszki, jedna kula. Tutaj takie ładne.
Za piątaka. Teraz mi się przypomniało, mama jeszcze taka kochana, zobaczcie, przywiozła mi serum i kremik, więc będę testować, fajny jest kremik, ponieważ nie jest taki wodnisty, tylko bardziej skoncentrowany, a ja właśnie takiego szukam, więc mam nadzieję, że on mi się sprawdzi i będę mogła sobie go kupować. No i tyle. Ja się z Wami żegnam, kochani. Pa, pa, widzimy się niedługo.